Twoją masz coś mnie nie wkurwiali.
Masz coś, masz mnie wkurwać też, bo mnie wkurwa to. Albo to w ciebie wepcham. Albo coś, a dobra.
Zamknij ryj, po prostu jeszcze nie otwierać mordy.
Siema, Zdusik, yo!
Wziąłeś tissues?
No. Mmm.
Kasia, jak chcesz spróbować prawdziwy food truck, zapraszam na Ber Berlin Straße czterdzieści siedem. Chcę.
<laughs> Ja nie chcę. Przeczytałem to Kingus, już nie spam.
Już M C daj mu sobie spamować to aktor W.
<laughs>
Wszyscy wyzywają aktora, to jak tutaj spamuje, przynajmniej miło, to niech, niech, niech będzie.
Ej, influencerek. Ja też zrobię.
To chyba jakieś chujowe mi wyszło.
Z, z drugiej strony kamerka jest.
Berlin kebab.
Tak.
A czemu nie wzięli jeszcze dla jej tego?
Sztućca?
No.
Chcesz sztućce?
Czemu? Po co?
Żebyś zjadła sobie od nas.
Ale ja nie chcę.
Trzymaj.
Gdzie, gdzie jesteśmy teraz? W Berlinie? Gdzie co, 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 co? Yy, Ri... Nie, nie, jak się to...
Rujam... Rajam.
Rujam. Taki chuj banferm pięćdziesiąt złotych płaci za zamówienie? Nie, nie, nie bardziej.
Mmm. Mmm. Nie chcesz naprawdę spróbować mięsko?
Co?
Nie chcesz? Przepraszam widzowie, że wczoraj się najebałem.
No masz jeść.
Ale ja jestem głodna.
Ja zapomniałem, że w ogóle streama mam wczoraj.
A miałeś swojego streama?
No, osiemnaście godzin.
Miał streama jak paja łaził.
Aha. <laughs> Ha, okej.
Nie lubię kebabów, ale za darmo to opierdoli. To ona płaciła.
No właśnie. Pan Mafia.
No skubaj se.
Ale...
No masz pomidorkę zjedz. Kurczaczka. Mm.
No to smacznego wczasowicze Jasper Brzuszek.
Dzięki, Bauer.
Dziękujemy bardzo.
Szkółka nie, bo pewnie mefedron trzyma, ale na Freeze'cie jestem trzeźwa.
No, oprócz alkoholu.
No i nie.
Nie no, to jest zdrowe, dużo warzywek, dobry kurczak.
Mmm.
Mmm, nie no, kurczak zajebisty jest.
Co to za dwa cwele? Jest, bo jest napisane, co to za dwa cwele w tytule.
To jest klasa.
Znaczy nie dwa cwele, tylko trzy.
Parek mówi, że za mieszkanie macie oddać ci paliwo, no tak. No było nie, ale na serio.
Na dzień kobiet Patiro zaprosił na kebaba Ksanaszy, dlatego jeszcze sama musiała zapłacić i do, i do teraz połowę kebaba przyjdzie.
No co tak do kebaba jesz? Weź tego bliżej.
No, no jemy na spółkę.
A, okej, sorry.
No nie, to nie jest na spółkę.
Franio mówi, że masz mu za narty oddać. Też oddam.
No ale ja próbowałem wysłać paję i nie przechodzi do te płatności na Revolucie. No patrz, no. Patrz. Odrzucono, odrzucono, odrzucono. On gdzieś tam mówił, że jakieś konto zablokowane, coś takiego. Więc próbuję jeszcze mniej, może to ja u mnie jest jakiś problem.
Czemu wpierdalasz kebaba, którego jej dałeś?
Myśli dwieście.
Ale to nie jest mój kebab, ja nie chciałam kebaba.
Też odrzucono dwieście też jest odrzucono, no to musi być problem z jego kontem, no.
Czemu ten twój Norman u ciebie się tak do mnie przypierdala?
No nie lubię cię po prostu, no.
Kasiu, widziałaś wczorajszego streama Boba? Skomentuj go. Jak miałam go widzieć, jak sama byłam na streamie tutaj? I byłam tak najebana, że mnie odcięło. Jeszcze z tym z, z, z pajalokiem ten. On narzucał tempo picia pojebane, a ja stwierdziłam, że będę pić tak jak on. Mimo że on kurwa waży pewnie dwa razy tyle co ja.
Ale ciężko wchodzi, jak ktoś brzuch mnie boli.
Patiro słodziak? Dokładnie. Czemu Bob cokolwiek mówi, że Patiro na Dzień Kobiet kupił mi kebaba, nie, że ja sama sobie kupiłam?
He. Oj.
To nie jest dla mnie.
A ten co stołu.
Musisz zobaczyć parę urywków Topka, Topka stream wczoraj od bardzo, bardzo dawna.
Chuj to psa.
Ale czytałam właśnie, że podobno tak dobrze jak Piastarni.
Gdzie? U Pasuta? Co?
Pasuta. Bo u niego od czasu tej... Jak wrócił z Malty w grudniu, to już potem była tendencja spadkowa, a podobno wczoraj było ten...
No.
Podobno wczoraj było tak dobrze jak kiedyś.
Panienko Kasiu, panienka musi więcej zjeść, żeby tak marnie nie wyglądać, żeby panienka nie popijała się jednym winem i kieliszkiem
No musisz zjeść.
Siemano Zentakso, siema Chlodnia.
wódki, a wczoraj
Ale się pytał, ale wiecie, że ja też mam swojego streama, mogę gadać na niego.
Mmm.
I co? Dobry kebab?
Bardzo dobry. O, ostry. Przykro mi też trochę, no.
Bierz do łapy już.
Ale ja tego nie chcę.
No bierz, no. To, to, to się zmarnuje.
Nie zmarnuję. Jak ty nie zjesz, tak zrobię.
Siema, ludzie do oboi.
Aktor, jak ty masz, jak ty masz na imię w ogóle?
O, zadzwonię do mamy. Dominik.
Okej.
O kurwa, jebałem się kebabem. Kurwa.
Berlin to nie tylko kebab, no ja nawet nie lubię kebabu.
Drugi podobny trochę chłop do Lorda.
Speedrun kariery, już skończony jesteś, sad.
Na dzisiaj się wpierdalamy do klatki dla małp. Do.
Ja pierdolę, co wy piszecie? Siemka, słuchaj, daj papiro poruchać, piszę słowa jakieś stara wziąłeś na fajaloka, żeby być bliżej ciebie.
Dlaczego nie masz moderacji czatu?
Zobacz, jak wszystkie na cię zerka. Co ja pierdolę, dajcie sobie spokój.
O, do babci trzeba zadzwonić przez tu.
No.
O, ale się najadłem, o Jezu. A wziąłem gryza dopiero. O kurwa.
Idziecie na huśtawkę na dachu przy Alek Alexanderplatz.
Nie banujcie no.
Co za huśtawka?
Ale nie, nie no
Tak.
Na którym czacie banowała mnie za wyzywanie mnie? Przecież nigdzie nikt mnie nie banują za to. A to u ciebie, Patiro. Ktoś ba... ktoś ten. Usuwa, jak mnie wyzywają.
Na pewno jest to Bauer, no bo Bauer nie lubi, jak się kogokolwiek wyzywa. W sensie nie no, niektórych lubi, jak się na Shinlin gubi, niektórych, niektórych e, toleruje, jak się wyzywa, ale...
Chcesz Baty rozpróbować?
Ale to to samo chyba jeszcze nie.
Nie. Trochę inne.
Nie, tylko w innej bułce. Mogę, mogę spróbować, no.
Pomóż mi, bo ja nie mogę już tak szczerze.
Nie możesz już? Co ty pierdolisz?
No.
Dobra, to to resztę to, to dla Ksanasi jest, a ja to sobie oddaję mu. To, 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 to ty nie możesz już jeść? To jest, zostało całe dziewięćdziesiąt procent buły.
Ta bułka mi zapadła.
Zajebiste.
No, bardzo dobry.
W sensie mięsko jest yy, zajebiste, nie? Zajebane jest. W sensie?
W tej bagietce fajny jest.
Ale co ja bym rzekł?
No w bułce to tak klasycznie, no po berlińsku.
Przeczytałem ją dziesięć razy. Black Mamba, za, za takie wiadomości to będę banował, śmieciu. I jeszcze na policję pójdę z tą wiadomością. Zobaczymy, czy będzie taki kozak.
Aha.
Zobaczymy.
Nie, Bober, nie ciągnęłam nikomu.
Let's go. Zobaczysz, że twoje czyny, czyny mają ten. Realny ten. Słowa ma, twoje napisane słowa na czacie mają realny realny wpływ.
Raz możesz dać, niech chłop coś tak samo na nie tylko rucha czarne dni. Pierdolę.
No wiem, że muszę zluzować, ale kurwa no. Bez przesady.
Muszę odsta- odstawić samochód.
Gdzie?
No gdzieś pod tym kapsułowym najlepiej chyba.
Ale to no. Możemy iść walić budę. Dzięki David za subskrypcję, dziękuję bardzo.
Ja mówię poważnie, że ja tego nie zjem.
Myślisz, będziesz tu siedzieć dopóki tego nie zjesz.
Nie.
Do jutra.
Hmm?
No daj jeszcze mogę. A mogę wyjeść trochę ze środka?
Jest.
Bo ta bułka mi tak stary.
Zabułczenie?
No.
A mówiłem, żeby mniejsze wziąć.
Nie mam mniejszy, jest jeden rozmiar.
No to jest mniejsze.
A. Mmm.
On w tym mefedron to całe ojebie. No, Durus. <laughs> Durus że wszystko, tylko klucz oszczędź stół. Bober, przestań.
Dzięki za radę. Dzwoń.
Nikt nikogo nie... Mm.
Jak trzymasz widelec?
Co?
Tak się trzyma widelec?
Nie, no tak. Normalnie. Ale ten, teraz tak po prostu.
Jak ocenka kapsa dobry jest. Ale y, szczerze, tu gdzieś w okolicy był taki inny gdzieś. I imo. Nie wiem, czy nie był lepszy, tak szczerze. Był jakiś taki jeszcze gdzieś z Azusem mieliśmy tutaj w okolicy właśnie, nie pamiętam gdzie to. Nie wiem, czy tam to nie było gdzieś. Po prostu tam prosto.
Nie mamy.
Kasi oni już się chyba mają dość, bo nawet nie reagują, jak się odzywasz.
W sensie? Ale no po prostu gadasz z czatem, no to co mam mówić.
No właśnie. Nie, Bober, nie reagują.
A tak w ogóle to wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet dla panienki Kasi, och i dla aktora, bo większej pizdy dawno nie widziałem Jasper Śmiech.
Zgłaszaj.
Dziękuję.
Nie, jak zgłaszaj, to jest dlatego, kurwa, to jest, masz yy, o, ten, najlepszy, wszystkiego najlepszego aktor dostałeś.
Bober ma rację, oni mają cię wyjebane.
Od
Już nikt nie ma pewnie
A,
Bauera.
wyjebane.
od Bobera, ja kogoś namówię.
A.
Aktoru, aktor śmieciu, zgłaszam twojego starego i wasz sklep zagrożenie, że naślę na kogoś ekipę. Jest paragraf.
Zamotaj gruz z ekipy, to zamułacz dwój wilkołaka. Nie, ja nie będę namawiać Fadiro do Alfreda.
Idź.